Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo! Od 3 lat rosyjskie rakiety niszczą ukraińskie miasta, zabijając cywilów, a działania wojenne zamieniają całe regiony w ruiny. Przez cały ten czas sojusznicy Ukrainy szukają środków finansowych, by wesprzeć ją w tej nierównej walce. Jednocześnie w zachodnich bankach leży prawie 300 miliardów dolarów zamrożonych rosyjskich aktywów, pieniędzy, które mogłyby wesprzeć Ukrainę. Najwięcej tych środków znajduje się w Unii Europejskiej, która w kolejnych rezolucjach i dokumentach z upodobaniem podkreśla swoją rolę we wspieraniu Ukrainy. W rzeczywistości wsparcie Unii doskonale oddaje powiedzenie, że gdy Rosjanie zajmują kolejne terytoria Ukrainy, Unia Europejska zajmuje tylko stanowisko. Dlaczego od ponad 10 lat to zdanie wciąż jest aktualne? Dlaczego za słowami nie idą konkretne działania, prawdziwe, a nie tylko na papierze? Kwestia zamrożenia rosyjskich aktywów to kolejny dobitny przykład takiego papierowego działania. Istnieją mechanizmy prawne pozwalające na przekazanie tych funduszy na pomoc Ukrainie. Rosja nie ma żadnych moralnych ani prawnych podstaw, by żądać zwrotu tych pieniędzy. Dlatego apeluję do rządów państw, w których znajdują się rosyjskie aktywa. Nadszedł czas, by działać. Musimy przekazać pierwsze miliardy już teraz. Każdy dzień zwłoki oznacza więcej ofiar na Ukrainie.
Przyjęliśmy przełomową rezolucję dla przyszłości europejskiej polityki obronnej. To nie tylko uznanie Tarczy Wschód za wiodący projekt dla bezpieczeństwa Europy. W naszej rezolucji jest jasna deklaracja, że zamrożone aktywa rosyjskie, aktywa państwowe muszą być natychmiast wykorzystane dla obrony Ukrainy. To nie czas na półśrodki, dość gadania, czas działać, bo chodzi również o wiarygodność Europy jako pewnego sojusznika. Pieniądze państwa terrorystycznego muszą zostać przekazane Ukrainie. 300 miliardów euro może zmienić wynik tej wojny. Agresor musi ponieść odpowiedzialność za swoje niszczycielskie działania. Prawo międzynarodowe dopuszcza środki zaradcze. Unia musi wykorzystać wszystkie możliwości prawne. Wzywamy do natychmiastowego przekazania rosyjskiego kapitału Ukrainie. Ukraina, mając te środki, osłabia zdolność Rosji do prowadzenia wojny i odstrasza od przyszłych agresji. Unia Europejska musi działać zdecydowanie i opóźnienie tylko ośmiela Kreml. Sprawiedliwość wymaga, aby to agresor, a nie europejscy podatnicy ponieśli koszty obrony Ukrainy.
Pan Mularczyk, jedna minuta.
Komisarzu, Wysoki Parlamencie Europejski! Jako autor raportu o stratach wojennych Polski podczas II wojny światowej wiem, jak kluczowe są środki na odbudowę kraju po wojnie. Polska nigdy nie otrzymała planu Marshalla, a Niemcy do dzisiaj uchylają się od zapłacenia Polsce reparacji wojennych. Skutki wojny są odczuwalne przez dekady. I tak samo się będzie działo w przypadku Ukrainy, jeśli nie podejmiemy realnych działań.
Dziś historia się powtarza. To opieszałość unijnych instytucji oraz rządów niektórych unijnych krajów z przekazaniem zamrożonych rosyjskich aktywów. Tylko sama Belgia ma 250 miliardów euro, które zamiast leżeć na kontach, powinny trafić na odbudowę Ukrainy. Apelujemy do Komisji Europejskiej, do Rady Europejskiej o podjęcie stosownych działań. Wojna niszczy na pokolenia. Jeśli nie działamy teraz, skazujemy Ukrainę i jej społeczeństwo na dekady strat i stagnacji. Nie pozwólmy, by historia II wojny światowej ponownie stała się lekcją, której nikt nie odrobił.
To Rosja jest agresorem i to za jej zamrożone aktywa powinno się odbudowywać niezależną, suwerenną, demokratyczną i proeuropejską Ukrainę. Przekażmy rosyjskie pieniądze tak, jak zrobili to Brytyjczycy. Cieszę się bardzo, że to właśnie dziś, w 26. rocznicę przystąpienia Polski do NATO, my tutaj w Parlamencie Europejskim przegłosowaliśmy ważne wzmocnienie wspólnej polityki obronnej Europy. I w ramach tego dokumentu przegłosowaliśmy ważny zapis uznający Tarczę Wschód za flagowy projekt dla wspólnego bezpieczeństwa całej Unii Europejskiej. I maski dzisiaj opadły. Posłowie PiSu i Konfederacji ręka w rękę z putinistami z AfD i od Orbana nie zagłosowali za tym dokumentem. To nie jest Duma, to jest Parlament Europejski. Powtórzę więc jeszcze raz, zamrożone rosyjskie aktywa powinny być wykorzystane w odbudowie Ukrainy. Odwagi Europy.